Sebastian Romanowski po fantastycznym nokaucie. Powiedz nam, z kim i jak się przygotowywałeś do tej walki?
Siemka, przygotowałem się w Stargardzie Szczecińskim z y, kolegami klubowymi ze Stargardu i dojeżdżałem do Szczecina z bratem na sparingi do Piotra Bagińskiego, Berserker Team Szczecin i tam mi pomagali chłopacy się przygotować też.
No właśnie, bratu się dzisiaj nie udało, ty wygrałeś. Oglądałeś jego walkę, jak byś ocenił ją teraz tak na chłodno?
Oczywiście oglądałem, bardzo przeżywałem, musiałem się jednocześnie też rozgrzewać. No moim zdaniem dwie rundy wygrał, ale to nie mi oceniać walkę. Dla mnie zwyciężył, dla mnie czy wygrywa, czy przegrywa, i tak zwycięża, ma charakter, robimy to, co kochamy i będziemy to robić bez względu na wynik.
Wróćmy teraz na chwilę jeszcze do twojej walki. Sprawiałeś wrażenie, że miałeś cały czas pod kontrolą tą walkę. Nie zaskoczył cię chyba niczym Maciej Górski.
No starałem się właśnie kontrolować, żeby się nie wypalić, bo często nie mam zimnej głowy w walce i się podpalam, a teraz starałem się właśnie ze spokojem walczyć. No i właśnie Maciek zauważyłem, że bił od początku rundy z całej siły i czekałem, aż trochę osłabnie. Widziałem, że z minuty na minutę, minutę był coraz słabszy i starałem się większą presję wywierać. Taki miałem plan taktyczny.
Okej, a powiedz nam, jaki masz plan na przyszłość?
No wiadomo, U F C.
No to chyba jak każdy. Chciałbyś...
Marzenie, marzenie, żeby się zre- zrealizowało.
Chciałbyś kogoś pozdrowić, komuś podziękować?
No, chciałem podziękować tobie za wywiad. Oczywiście sparring partnerom ze Szczecina, ze Stargardu, trenerom Tomaszowi Stasiakowi, Piotrowi Bagińskiemu, yy, Gracjanowi Rękowiczowi, mojemu braciszkowi jak zawsze, którego bardzo kocham i pozdrawiam, rodzicom, przyjaciołom za wsparcie. Dziękuję wszystkim tobie za wywiad.
To ja tobie dziękuję za wywiad. Dzięki.
Moim, moim kibicom, fanom, którzy właśnie mi kibicowali, darli się, zdzierali głos. Dziękuję wszystkim kibicom, pozdrawiam was wszystkich.
No właśnie, jeszcze tak zapytam na koniec. Walczyłeś przed własną publicznością. Gorąco cię tutaj publiczność przyjęła. Jakie to jest uczucie?
Nie, pod własną nie. Ze Stargardu jestem.
A to przepraszam, ale jednak spo, ale, ale sporo osób ci kibicowało.
Było dużo znajomych właśnie ze Stargardu, przyjechała, przyjechała też moja rodzina i słyszałem ich doping, bardzo mnie to budowało i dziękuję im za to bardzo.
Okej, to ja ci dziękuję za wywiad i gratuluję zwycięstwa. Dzięki.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.